Nie mam za bardzo jak Wam to pokazać, poukładając gdzieś telefon, bo nie mam za bardzo gdzie. Także chcę Was oprowadzić po mojej nowej półce z książkami. Tak się cieszę, bo ja nie powiem, że nie, ale trochę mi tego miejsca na książki zaczęło brakować. Nie mówię, że to było takie na już na teraz, ale jednak fajnie mieć książki w nowym miejscu i tak ten. Co prawda zaburzyło to mój ekosystem, nie powiem, że nie, bo nie podoba mi się główna półka, ale no ona myślę, że będzie mnie motywować do czytania jeszcze większej ilości książek. Taki jest główny zamiar. Albo jeszcze zrobię jeszcze jedną reorganizację, bo jak na razie tutaj mam tak ładnie poukładane kolorystycznie, to mi się bardzo podoba, ale strasznie mi się nie podoba tak jest tam, jak jest tam. Bo tu jest seriami, trylogiami, dylogiami, w ogóle książki takie, które mam kontynuację w domu i po prostu książki, które wiem, że będę kontynuować następne tomy. I mi się nie podoba to ułożenie. Także może je zmienię, że na tą półkę dam właśnie tę trylogię, dylogię i w ogóle, a tu dam jednotomówki. Jeszcze to przemyślę. Także zobaczymy. Ale jeśli tak zrobię, to na pewno zrobię wam oprowadzenie. Także tak, trzymajcie kciuki. Okej, jednak postanowiłam, że nie zmieniam, także zostaje tak, jak jest. Czyli tak, tutaj mam serię Grzeszna Dziewczynka, Przewodnik zbrodni według Grzesznej Dziewczynki, trylogia Maxton Hall, trylogia Prosty Zakład, Fluffsy, of course, Tego lata stałam się piękna, moje romanse. Tutaj mam Hopeless, trylogię, bo szczerze mówiąc mam jeszcze do tego, do tej bardziej nowelki jeszcze jedną część, ale stwierdziłam, że nie chcę tutaj kłaść. Był sobie pies, to jest dylogia. Tutaj mam serię Sherlocka Holmesa, to nie wiem, ile ma tomów, z 6 chyba, tak? Dylogia Mój ostatni miesiąc, For Shouldn't You. Tutaj mam It Ends With Us, Nieodnalezioną, czyli moją pierwszą dylogię, jaką przeczytałam od Remigiusza Mroza, Olenę Grońską, na razie mam tylko tyle, bo na razie mi się nie śpieszę do tej autorki za bardzo. Slamet, moje ukochane, oczywiście żartuję. Legendy i Latte, drugi tom, nadal czeka na przeczytanie. Tak samo jak My Love Daisy, drugi tom. Tutaj mam książki, które jak gdyby są W sumie od tej książki, zaczyna się od tej książki, od Clone, <laughs> jednak zaczynają się książki, które po prostu nie mam albo kontynuacji przeczytanych, albo nie mam ich na półkach, bo na przykład tej kontynuacji, tej kontynuacji, tej kontynuacji i tego, i tego nie mam na swoich półkach ani drugiego tomu, ani trzeciego, ani czwartego, żadnego, także na razie tak to jest. Także no zobaczmy, jak to będzie. A ta półka jest głównie z jednotomówkami, to ja już nie będę pokazywać, tu widzicie. Co prawda zastanawiałam się nad tą książką, bo tu jest Był sobie, sobie szczeniak Eli i to niby jest uzupełnienie, Był sobie pies, ale stwierdziłam, że nie. <laughs> Stwierdziłam, że tu ładnie będzie stało. I jeszcze zastanawiałam się nad tą książką, bo to też jest uzupełnienie do nowelki tej Szukając Kopciuszka, Znajdując Szczęście, ale stwierdziłam, że tak ładnie wygląda. Także mi się bardzo podoba, jak to wygląda. W ogóle tak wygląda teraz mój taki kącik czytelniczy. Tam mam jeszcze książki, ale tam mam głównie serie takie już większe, bo tu mam Binding 14, tu mam Alhara, tam mam Rodzinę Monestu, tu mam jeszcze powieści z Narnii. Także tu są takie większe serie, więc prawda tu już jest bardzo mało miejsca, także jak zabraknie miejsca, to pewnie będzie też organizacja tego, ale na razie tak ma być. Także co, to tyle i odezwę się do Was później. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Z racji tego, że jeszcze się z Wami nie witałam, to stwierdziłam, że zrobię sobie taki challenge, że czytam 50 stron dziennie przez tydzień, czyli od poniedziałku do niedzieli. Ja już kiedyś robiłam takie coś podobnego, tylko że wtedy nie było 50, tylko było 100 stron i wyszło mi tak średnio, ale jestem już po drugim dniu mojego wyzwania i mogę powiedzieć jedno. Było ciężko przez te 2 dni przeczytać, ale udało mi się wczoraj i dzisiaj przeczytać te 50 stron i nawet trochę więcej, szczerze mówiąc, i dzięki temu skończyłam pierwszą książkę w tym moim wyzwaniu, Szatan siódmej klasy. Ja ją miałam zaczętą, zaczęłam na 130 stronie, albo trochę dalej, już nie jestem pewna, ale chyba 130 jakoś tak. I ta książka jest naprawdę przyjemna i tak żałuję, że ja jej nie miałam jako lektury w podstawówce, bo ona... Nie, to mówiłam na TikToku, to jeszcze nie mówiłam, bo ona wzięła, w sensie autor wziął, tak w mojej głowie, wziął wszystkie najlepsze wątki z Pana Tadeusza, z Chłopców Placu Broni i z Sherlocka Holmesa, wszystkie najlepsze wątki i włączył to w całość, dodał swój humor, swoją taką polskość, jakkolwiek to nie brzmi, swoją takie wiedzę i napisał. Powstało z tego naprawdę fajna, przyjemna książka. Co prawda trochę mnie leży ta zagadka. W sensie ja rozumiem. Ja rozumiem, że ta zagadka tak nie wszystkim może podpasować. No, ona była taka trochę, z jednej strony była spoko. Ja nie mówię, że ja się źle bawiłam na tej książce, bo generalnie dałam tej książce 4,5 na 5. To nie było coś takiego, że wow, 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 ale ta zagadka myślę, że dużo tutaj zadziałała, bo szczerze mówiąc, trochę mi się nie podobało rozwiązanie, <laughs> jeśli chodzi o nią, bo tak trochę zbyt za dużo kombinowania. W sensie, jeśli chodzi o końcowe strony i właśnie rozwiązanie, tak średnio, bo jednak no, spodziewałam się czegoś takiego większego, takiego większy boom, takie wiecie, większe wow, a tu było takie średnie, średnio bym powiedziała. Ale nie było to złe, okej? Nie było to złe, po prostu zbyt już przekombinowane. Takie, że no tak średnio. Jak tam jeszcze do pewnego momentu wierzyłam w to, że fajny, spoko, gdzieś tam już później wierzyłam w taki zwykły zbieg, to nie był już zwykły zbieg okoliczności, po prostu bohaterom idzie zbyt po prostu łatwo i autor tutaj daje stówce. No wiem, że to jest książka jednak pisana x lat temu i to bardzo dawno temu, ale no jednak po prostu zbyt wykombinowana i bohaterom zbyt jakoś tak łatwo szło. Tak, to chciałam powiedzieć. No i co? <laughs> Główny bohater jest naprawdę przyjemny, przyjemny to złe określenie. Jest naprawdę zdolny. O! Tak, jest naprawdę zdolny, jest naprawdę bystry i też jest sprawiedliwy i widać tą sprawiedliwość już od pierwszych stron praktycznie. Widać tą jego słuszność w działaniu, nie kombinuje za bardzo, a jeśli kombinuje, no to kombinuje w słusznej sprawie, po prostu zawsze staje po stronie prawdy i to właśnie takie fajne, mało spotykane, albo po prostu mało książek czytałam z takimi bohaterami i jeśli znacie takie książki, to koniecznie mi polećcie. I fajnie, żeby to były książki z męskim głównym bohaterem, który po prostu jest taki lojalny i w ogóle taki, no wiecie, uczciwy i w ogóle. No bardzo fajnie zaimponował mi. Co prawda troszeczkę mi się nie podobało to, jak się wyrażał o... Albo nie, to był jednak profesor. Dobra, jego profesor, nie, to mam spoiler, ale taki mini. I nie podobało mi się to, jak jego profesor wypowiadał się o swojej bratanicy i mówił, że jest taka może nie lekkich obyczajów, ale taka niezbyt mądra, o. I taka, wiecie, że bo płakała dlatego, że nie było Adama w domu i później płakała, kiedy się on się pojawił i ten profesor nie zrozumiał tego, po prostu powiedział, że kobieca, nie wiem, kobieca po prostu zdolność wyrażania i moc wyrażania <laughs> po prostu uczuć jest dziwna. I to tak troszeczkę, no, rozumiem, że to jednak było pisane dawno, powtórzę się drugi raz, ale no wiecie, tak troszeczkę się odezwał ten głos, że kobiety wcale nie są takie skomplikowane. Wcale nie są takie skomplikowane. Faktycznie, może czasami są zbyt emocjonalne, ale sama ta emocjonalność jest wyjątkowa. Okej? Okej. <laughs> Także to tylko chciałam wyjaśnić. Ale tak to bardzo spoko. W sensie, jeśli chodzi o tego pana Tadeusza, bo muszę tu się wytłumaczyć, dlaczego ja tutaj wetknęłam pana Tadeusza w taką książkę. Nawet jeśli nie skończyłam pana Tadeusza, uwierzcie mi, to jest jedyna lektura, która miała potencjał i jej nie przeczytałam, bo stwierdziłam, że nie chce mi się, bo to było zbyt grube. Nie oceniajcie mnie, <laughs> ja też nie wiem, czemu tego nie przeczytałam, ale no nie przeczytałam pana Tadeusza, ale pamiętam tam, że pan Tadeusz no zakochał się w co? W starszej kobiecie, no zresztą jak prawie większość bohaterów tamtej epoki, w której wyszła ta książka, czyli romantyzm i późniejsza epoka. Także no, ja nie wiem, co mieli ci bohaterowie, ci autorzy w głowach, że pisali o facetach, którzy zakochali w starszej kobietach. I ja nie wiem, co za dziwne upodobanie, ale okej, rozumiem. No i dlaczego tutaj porównam do pana Tadeusza? Bo Adam zakochuje się w Wandzie, czyli właśnie się bratanicy profesora i właśnie to mi się skojarzyło z takim właśnie Tadeusza, miałam takie, ja to skądś znam, no bo Adam przybywa do dworku, jak Tadeusz przybywa do dworku, Adam się zakochuje w nowo poznanej dziewczynie, która olśniewa go swoją postacią w ogóle, oczami i w ogóle wszystkim i pana Tadeusza też właśnie olśniła. Ja mam takie, no identyczne, jak jeden do jednego, co nie? Także no spoko. Fajne też było to w książce, to akurat plus dla autora, że nawiązuje do polskich autorów i w ogóle takiej polskości. Mamy tutaj cytaty na przykład z Słowackiego, z Balladyny, z Przedwiośnia, z Zemsty, to jest akurat Fredrika, to nie jest jednak nasze, ale no jednak też takie, wiecie, literatury tej <clears throat> starszej w ogóle, fajne to było, spoko. No do Hamleta też nawiązuje, także no bardzo przyjemnie się czytało. Także jeśli nie czytaliście, jeśli myślę to jako lekturę szkolną i jeśli jesteście ciekawi i mniej więcej kojarzycie tą książkę, to bardzo Wam polecam, bo jest naprawdę warta uwagi i jest ciekawie przedstawiona. Także co, to tyle. Ja odezwę się do Was jutro, czyli w trzecim dniu mojego wyzwania. Jeśli chodzi o książkę, jaką będę czytała jutro, to już Wam ją pokazuję. Jest to oto książka. Nie mam kompletnie pojęcia, o czym ona jest, bo z tyłu oprócz Państwowy Instytut Wydawniczy i że kosztowała 20 zł, nie ma nic napisane, <laughs> także zobaczymy. No, tu jest napisane wspomnienia, wiersze, opowiadania, także no spodziewam się tego czegoś, ale no zobaczymy. Mam nadzieję, że ta książka się nie rozwali, jak będę ją czytać, bo ona ma bardzo, o, tak bardzo jest crazy wydana i bardzo staro, ale powinna się trzymać. No zobaczymy. O mój kot! Dzięki, Harry. Także tak, to chyba znaczy, że już mam kończyć i odezwę się do Was jutro. Także do usłyszenia jutro. Dzień siódmy mojego wyzwania, czyli dzień ostatni, już je zakończyłam i już koniec. Co prawda nie udało mi się wczoraj przeczytać 50 stron, także dzisiaj nadrobiłam to, co miałam przeczytać wczoraj, ale dzisiaj mi się udało, przeczytam 50 stron, także chociaż ostatni dzień był w porządku. Zanim przejdę do książki, to chcę powiedzieć, podsumować moje wyzwanie. Czy mi się udało? No, nie udało mi się 2 dni, także mogło być lepiej, faktycznie, mogło pójść lepiej mi, nie mówię, że nie, ale i tak jestem zadowolona z tego, z racji tego, że po prostu luty, jak i marzec, jeśli chodzi o książki, to jest dosyć ciężkim miesiącem i takim, że mam ochotę czytać, ale te książki, które mam gdzieś tam na swojej TBR-ze, które chcę przeczytać w tym miesiącu, są takie niezachęcające, ale jak się zaraz okaże, są bardzo wartościowe i bardzo ciekawe i może nie, że dużo wnoszą, to na pewno, ale pokazują troszeczkę literaturę w inny sposób i to jest coś naprawdę wyjątkowego. Także przejdę teraz do książki, którą czytałam w ostatnich dniach tego wyzwania. Co mogę powiedzieć? Przedstawia trudny temat w ciekawy, interesujący sposób, bo szczerze mówiąc do teraz nie mam pojęcia, czy główny bohater, jeśli tak mogę to nazwać, co prawda jest tu tysiące ludzi, którzy są głównymi bohaterami, bo to opowiada losy wszystkich osób, które były w obozie koncentracyjnym i to się skupia na wszystkich osobach, ale jest jedna osoba, za którą podążamy i po prostu której śledzimy losy, tak mogę to nazwać, co ona robi tam. I do teraz nie wiem, czy ten główny bohater jest więźniem, czy on jest osobą z zewnątrz, ale jest tam i nie wyjdzie, bo on musi być osobą, bo to jest on, który po prostu jest wyżej jakoś postawiony. Nie wiem, tak mi się po prostu zdaje, bo czasami czytam, mam takie wrażenie, że to jest osoba, która musi być wyżej postawiona, bo to osoby, które były gdzieś tam na niższym szczeblu w obozie, ale nadal żyły. Ja po prostu strasznie się wypowiadam na ten temat, bo ten temat jest bardzo ciężki, bardzo trudny, ale no chodzi o to, że ta osoba po prostu musi być jakoś ustawiona. O, tak to nazwę, musi mieć jakieś znajomości, po prostu dlatego to opowiada i dlatego ja my śledzimy losy. To nie znaczy, że nie poznajemy tych losów, tych osób z niższej, powiedzmy, sfery, którzy nadal żyją i jakoś sobie radzą jeszcze. No, to jest ciężki temat i ten temat jest bardzo wrażliwy dla mnie i ja bardzo współczuję każdej osobie, która to przeżywała, która niestety nie przeżyła albo która żyła po tym obozie. I ja bardzo, to osoby są bardzo dla mnie ważne i po prostu są częścią naszej historii i ja lubię poznawać właśnie tą historię, ale no ten temat jest bardzo ciężki, także trudno mi się opowiadać na temat książki, bo nie mam nic za złe do <laughs> powiedzenia, nie mam po prostu co obwiniać, po prostu fajnie zobaczyć, co się tak działo naprawdę, ale nie z takiej złej aż perspektywy, że wszystko jest takie, wiecie, czarno-białe, że ani w prawo, ani w lewo, tylko z perspektywy takiego zwykłego życia, no bo z przyzwyczajenia, mój kot musiał po prostu przyjść, dziękuję, Harry, po prostu jak już jest tam któryś miesiąc i pracujesz i robisz to codziennie, to jak masz tego nie uważać za swoje życie, jak masz nie czerpać z tego, powiedzmy, w jakikolwiek sposób i jak masz się nie ustatkować w tym miejscu, w którym żyjesz, no bo jeśli chcesz żyć, no to musisz jakoś przywyknąć do tego cierpienia, jakoś znaleźć gdzieś wyjście w prawo, gdzieś w lewo, gdzieś powiedzmy po jakimiś zakamarkami w ogóle, jakieś rozwiązania szukać tu, z tym się ustawić, tu z tamtym, jakieś tu znajomości, tu wiedzieć, co do kogo powiedzieć. To jest po prostu takie radzenie sobie w trudnych sytuacjach i myślę, że właśnie tak jest główny bohater, który po prostu sobie jakoś radzi i jakoś w miarę dobrze, jeśli tak mogę powiedzieć, na tyle dobrze, że po prostu żyje. O, że jakoś żyje i że jakoś po prostu udaje mu się przeżyć. Ja mam taką nadzieję, bo jestem dopiero w połowie książki, ale myślę, że tak, no bo chyba z tego, co mogę zrozumieć, to autor jest chyba głównym bohaterem i faktycznie autor to przeżył, albo ktoś mu bliski opowiadał o tym, tak, wiecie, szczegółami. Nie wiem, tak mi się zdaje, tak są moje przypuszczenia. Nie zagłębiałam się w życiorys autora, także może powinnam to zrobić i dowiedzieć się. Myślę, że tak. Także no, to tyle. Dziękuję za oglądanie i przepraszam, że moje recenzje były takie chaotyczne, ale po prostu mówię. Szatan z siódmej klasy był książką, na którą do teraz nie mam pojęcia, co o niej sądzić, ale była bardzo ciekawą książką, a ta książka jest po prostu bardzo ciężka, ale jednocześnie bardzo ważna dla mnie i nie chcę o niej powiedzieć złego słowa, ale też nie chcę Was zapędzić w jakieś, nie wiem, złe odczucia. No jedyne, nie wiem, czy to mówiłam tu, ale myślę, że to mówiłam, nie podobały mi się te pieśni, w sensie nie dlatego, że one były jakieś złe czy coś w tym stylu, tylko po prostu nie pasowało mi tutaj. Wolę te opowiadania i te wspomnienia. Także no, to tyle. Dziękuję za oglądanie i dziękuję za towarzyszenie mi w tym moim wyzwaniu. I do następnego. Bye!